Dlaczego dwa tysiące dwudziesty szósty zmieni wszystko? Ten rok zapowiada się jak żaden inny w świecie piłki nożnej. Będziemy świadkami końca ery, kiedy to niestety największe legendy skończą swoje kariery. Będziemy również świadkami wielu hitowych transferów, szczególnie po mundialu, które całkowicie mogą zmienić układ sił. A cała ta rywalizacja transferowa sprawi, że ligi oraz zasady, które znamy, mogą wyglądać zupełnie inaczej. Jednak najważniejszy będzie mundial. Mundial, który będzie ostatnią szansą dla Cristiano Ronaldo, ponieważ gdyby wraz z reprezentacją Portugalii udało im się wygrać mundial, no to chyba byłoby to najlepsze możliwe pożegnanie na koniec kariery. I tym samym podkreślenie statusu najlepszego w historii obok Lionela Messiego. Ponieważ to chyba nie wymaga teraz dłuższego tłumaczenia, dlaczego ta dwójka najbardziej zasługuje na to miano najlepszych w historii. I jeżeli teraz Portugalczyk dołożyłby do tego mundial, który byłby pięknym podsumowaniem, na które jak najbardziej ma szansę, ponieważ Portugalia ma chyba najmocniejszą kadrę od lat i też są wielkim faworytem, ale ogólnie serio w dwa tysiące dwudziestym szóstym będzie się działo dużo rzeczy. A dzisiejszy materiał warto zacząć od tego najważniejszego wydarzenia. I chodzi tutaj oczywiście o mundial. Mundial, który będzie pierwszym w historii rozgrywanym aż w trzech krajach jednocześnie. Kanada, Meksyk i Stany Zjednoczone. Po raz pierwszy też zobaczymy aż czterdzieści osiem drużyn. O tym już zresztą rozmawialiśmy w poprzednich materiałach, ale to jest logiczne, że przełoży się to po prostu na więcej szans, więcej wyświetleń, większy zasięg, ponieważ więcej reprezentacji będzie zaangażowanych, no i przede wszystkim będzie więcej chaosu w fazie grupowej. I to samo w sobie czyni nadchodzące Mistrzostwa Świata historycznymi. Widzimy, że FIFA, no i organizatorzy, a głównie tutaj mam na myśli U S A, będą kładli nacisk na to, żeby jak najwięcej zarobić, bo też będzie im zależało na tym, żeby ten mundial po prostu był historyczny i taki zapamiętany. To warto tutaj też poruszyć tą ciemną stronę. Może nie, że ciemną, tylko po prostu coś takiego dziwnego, no ale właśnie tutaj wchodzimy w coś, co może wywołać u niektórych kibiców lekkie zdziwienie. Ponieważ teraz pierwszy raz w historii każdy mecz będzie miał trzyminutowe przerwy na nawodnienie w obu połowach. Nie tylko piłkarze będą mogli się napić w przerwie spotkania, ale telewizje dostają idealne momenty na reklamy. FIFA mówi, że chodzi o dobro zawodników, ale jest jasne, że to jest po prostu dobry sposób na komercjalizację i wprowadzenie po prostu czasu na reklamy w samym sercu Mistrzostw Świata. No bo serio, to wręcz widać, że to jest tak typowo zrobione dla pieniędzy, bo cooling breaks widzieliśmy już od wielu lat w piłce nożnej i to było takie normalne, że sędzia robi chwilową przerwę na to, żeby zawodnicy mogli się napić, jak jest duży upał. A też warto zaznaczyć, że nie we wszystkich miejscach, w których te mecze będą rozgrywane, będą upały. Jednak chodzi o to, że te przerwy były już takie normalne. A teraz, skoro jest to wprowadzane jako oficjalny element spotkania, to ta zmiana tylko polega na tym, że oficjalnie umożliwia wprowadzenie reklam. A reklamy na mundialu mają największe ceny, więc U S A było inicjatorem tego pomysłu, żeby zarobić jak najwięcej. Ale ogólnie nic dziwnego, że kolokwialnie mówiąc chcą jak najwięcej wycisnąć z tego mundialu. Jest to zrozumiałe i wręcz oczywiste. Tylko nie wiem, czy to jest dobre dla samej piłki nożnej oraz dla atrakcyjności oglądania tych spotkań, czy takie dodatkowe przerwy na reklamy nie będą wybijać z rytmu. I oczywiście piłkarze formalnie mają czas, żeby się napić, ale też spoko by było, gdyby te przerwy nie były zapchane reklamami. A domyślam się, że raczej na to nie możemy liczyć. Co może prowadzić do takiej sytuacji, że widząc tyle reklam w każdym spotkaniu, to po prostu będzie to tracić. No bo spójrzmy na to tak. Biorąc pod uwagę przerwy między połowami i teraz te dodatkowe trzyminutowe przerwy, jeszcze przed studiem, po meczu, no to wręcz może to sprawiać wrażenie, że sam mecz będzie tłem dla reklam. Co zepsuje trochę klimat, ale na pewno wygeneruje ogromne zyski. A w końcu dla organizatorów to jest najważniejsze, prawda? Ciekawostką jest to, że ten pomysł w sumie nie jest już nowy, ponieważ został zaproponowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym Roku? Właśnie w U S A. Wtedy był mundial w Stanach Zjednoczonych i ktoś próbował wprowadzić mecze podzielone na kwarty. I dzisiaj widzimy, że ten stary amerykański pomysł powraca w nowoczesnej formie. I dobra, teraz będę strzelał, ale sądzę, że to nie przejdzie. W sensie oczywiście zostanie to wprowadzone, jednak to znacznie negatywnie wpłynie na taki cały obraz widowiska. I to, że te reklamy będą bardzo przeszkadzać. Ale może się mylę i będzie wszystko git i też nie będzie to tak widoczne, chociaż no nie jest to dobra informacja. Ale zostając jeszcze przy finansach i takiej dosyć gorszej stronie tego mundialu, no to nie można tutaj uciec od tematu biletów, które od początku wzbudzają ogromne emocje. Nie da się ukryć, że to już nie jest mundial dla wszystkich, tylko dla tych najbogatszych. No może też nie, że najbogatszych, ale wiecie, o co chodzi. Ponieważ ceny zaczynają się od kilkuset do kilku tysięcy dolarów. I chociaż FIFA obiecywała, że dostępne będą bilety już od sześćdziesięciu dolarów, no to rzeczywistość pokazała zupełnie coś innego. Europejskie Stowarzyszenie Kibiców mówi wręcz o zdradzie, o zdradzie zasad, ideałów i w ogóle takiego całego spojrzenia na to, że piłka nożna powinna być dla wszystkich. A my patrzymy na to z boku i wiemy jedno. Na pewno atmosfera będzie dosyć elektryczna, bo serio ten mundial zapowiada się jako wydarzenie, które skupi uwagę całego świata. Natomiast też warto wspomnieć o samej organizacji. To, że mamy do czynienia z trzema państwami, dodatkowo wprowadza różnorodność. Mamy łącznie szesnaście miast, szesnaście stadionów, miliony kibiców. Na pewno będzie niesamowity klimat, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praktyce. Ale warto też podkreślać fakt, że te mistrzostwa będą najważniejsze. I musimy pamiętać o tym, oglądając każdy mecz. A to wszystko ze względu na to, że ten mundial będzie nacechowany symbolami. Będzie to ostatni mundial Ronaldo i Messiego oraz całej tej wielkiej generacji. Koniec pewnej epoki futbolu, którą obserwowaliśmy przez ponad piętnaście lat. To będzie ich ostatni mundial w karierze. Oznacza to coś więcej niż sam wynik spotkań. To również będzie test dla młodszych zawodników, którzy będą musieli przejąć odpowiedzialność i będą musieli teraz pomóc tym, którzy pomagali ich reprezentacji przez tyle lat. I tutaj znowu wrócę do wątku Portugalii. Nie na zasadzie, że jakoś bardzo ich hypuję, ale patrząc na ich całą kadrę, to serio mam takie wrażenie, że Portugalia może wygrać mundial. Mają na to realne i bardzo duże szanse. I mówię to dlatego, że ich kadra jest kompletna. Kompletna i pełna liderów. W sumie nie tyle co liderów, co najlepszych piłkarzy na świecie na swoich pozycjach. Nuno Mendes, Ruben Dias, Vitinha, Bruno Fernandes, Leao czy Ronaldo. No i moglibyśmy sobie tak wymieniać. Ale wiadomo, że na tym ostatnim mundialu Cristiano nie będzie już w takiej samej formie jak w czasach swojego prime'u, jeżeli chodzi o siłę, o to, że był praktycznie w każdym miejscu na boisku. Chociaż tutaj finał Ligi Narodów z Hiszpanią Ronaldo wręcz przeciwnie, grał tak, jakby miał wciąż dwadzieścia lat i pracował zarówno w defensywie, jak i ofensywie. Znacznie przyćmił Lamine Yamala. W sumie nawet co chwilę zabierał mu piłki, pracując na stronie z Nuno Mendesem, co też tylko wypukliło jego geniusz oraz ambicje w takim wieku. Więc chociażby ze względu na to chcę, żeby Portugalia wygrała mundial. Oczywiście, jeżeli Polska go nie wygra. Ale serio, gdyby Ronaldo zakończył karierę jako mistrz świata, no to byłby kompletny. Już teraz oczywiście jest kompletny jako zawodnik, jednak fajnie byłoby zobaczyć koniec tej ery, kiedy to zarówno Messi, jak i Ronaldo odchodzą jako mistrzowie świata. Messiemu ta sztuka już się udała, zrobił to w Katarze w dwa tysiące dwudziestym drugim i był to historyczny moment dla Leo. Był to moment, który po prostu obiegł cały świat i był takim podsumowaniem jego kariery. I dlatego sądzę, że Ronaldo też zasługuje na taki swój moment. Wiadomo, że nie wszyscy chcą, żeby Ronaldo wygrał, wciąż wiele osób go nie lubi, ale bądźmy szczerzy, Ronaldo też na to zasługuje. I czy go lubisz, czy nie, tak po prostu jest. Dlatego na tym mundialu to każdy gol Ronaldo, każdy dribbling Messiego, to będzie znaczyło jeszcze bardziej i to będą ostatnie momenty, tak zwany last dance. Więc na pewno w tym kontekście dwa tysiące dwudziesty szósty zmieni wszystko.
I też nie chodzi tylko o ten cały mundial i transfery, ale najbardziej o zamknięcie epoki. Epoki, którą definiowały te dwie postacie. Wszystko, co wydarzy się na boisku w U S A, Meksyku i Kanadzie, będzie częścią tej ostatniej narracji. A skoro mówimy o zamykaniu epoki, to nie możemy zapominać tutaj o reprezentacji Polski. W końcu Lewandowski, nasza największa gwiazda, ikona, wciąż zawodnik w formie, ale też wciąż zawodnik pod ogromną presją. Czy Lewandowski zaprowadzi nas na mundial, na którym będzie miał swój last dance? To pytanie dzisiaj zadajemy sobie wszyscy, a odpowiedź na nie poznamy już w marcu, co też sprawia, że ten dwa tysiące dwudziesty szósty dla nas jako Polaków zacznie się trochę z niepewnością, ale miejmy nadzieję, że już w wakacje wszyscy będziemy przeżywać piękne chwile, oglądając naszą kadrę na mundialu. Jednak te pytania na ten moment wciąż pozostają otwarte. Czy zobaczymy Lewego i Polskę na mundialu? Czy po mundialu zobaczymy Lewandowskiego w Barcelonie? Czy może w jakimś klubie z U S A? A czy może kompletnie zakończy karierę? Wiem, że ostatnio dosyć dużo rozmawialiśmy o Lewandowskim, ale tutaj naprawdę dużo się dzieje. dwa tysiące dwudziesty szósty może być momentem przełomowym w jego karierze, a być może też momentem, w którym podejmie decyzję, że to koniec. Ja tu widzę trzy rozwiązania. Pierwsza opcja to transfer do U S A. M L S coraz mocniej zabiega o gwiazdę europejskiego futbolu i tu szczególnie w kontekście Lewandowskiego coraz częściej słyszymy o nowych kierunkach. Dla samego zawodnika finansowo byłoby to świetna oferta i przy tym samym chyba najniższe oczekiwania, jeżeli chodzi o poziom gry. Szczególnie w mediach w ostatnim czasie coraz częściej słyszymy o tym, że Lewandowski jednak może zdecydować się na transfer do U S A. Coś na pewno jest na rzeczy, jednak jest to tylko jedna z kilku opcji. Druga opcja to transfer do Europy lub Arabii Saudyjskiej. Nie brakuje klubów, które chciałyby go mieć. Zaoferować mu atrakcyjne warunki, czy to sportowe, czy finansowe. Bo oczywiście jeżeli chodzi o Europę, to mógłby sobie polepszyć statystyki, a jeżeli chodzi o Arabię Saudyjską, to mógłby sobie tam polepszyć finanse. A trzecia opcja to taki najbardziej iconic moment, czyli zakończenie kariery w Barcelonie. Wszystko wskazuje na to, że Barca nie da mu nowego kontraktu, a wiemy, że Lewandowski chce tam zostać. I ja to widzę tak, że jeżeli Barcelona naprawdę chciałaby zatrzymać Lewandowskiego na jeszcze jeden rok, no to już dawno by zrobił jakiś ruch, a teraz Lewandowski sam proponuje rozmowy, a dostaje tylko przełożenie na kolejny termin. Więc jest realny scenariusz, że Lewandowski po prostu kiedy już nie dostanie oferty przedłużenia kontraktu, no to postanowi odejść jako legenda, odejść na szczycie, zostawiając Barcelonę z Ferranem Torresem, chociaż nie do końca, bo być może Barcelona pokusi się jakiegoś lepszego napastnika, o czym będziemy oczywiście niedługo rozmawiać, ale jeżeli Lewandowski naprawdę zakończyłby na takim wysokim poziomie karierę, no to byłoby to mocne. I jest to możliwe. Jednak co do Lewandowskiego, to wciąż najważniejszym pytaniem pozostaje, czy uda mu się zaprowadzić nas na mundial. W końcu dziwnie byłoby nie awansować na mistrzostwa, na których będzie rekordowa liczba drużyn. I nawet patrząc na to, że Szwecja, Albania czy Ukraina to nie są drużyny, które mogłyby się uważać za lepsze od nas, szczególnie patrząc na ich aktualną dyspozycję. A dla Lewandowskiego i całej naszej reprezentacji ten awans to jest obowiązek. Jakby to też wyglądało w kontekście Lewego, gdyby zawiodła go cała nasza kadra i nie mógłby on się pożegnać z całą tą generacją najlepszych piłkarzy na nadchodzącym mundialu, kiedy będziemy mieli dosłownie Last Dance Legend, to uważam, że Lewy też powinien tam być. Powinna być też tam Polska z nową generacją piłkarzy typu Pietuszewski, co też uczyniłoby dla nas dwa tysiące dwudziesty szósty jeszcze bardziej pamiętny, ale o tym będziemy mieli jeszcze okazję rozmawiać, o tym, jak to się potoczy dla nas i dla naszej reprezentacji. Dzisiejszy materiał nie był ostatnim w dwa tysiące dwudziestym piątym, Przynajmniej taką mam nadzieję. Planuję dodać jeszcze jeden mocny materiał na pożegnanie tego roku, który dla mnie osobiście był mega mocny, ale wierzę, że dwa tysiące dwudziesty szósty będzie jeszcze lepszy. W każdym razie słyszymy się niedługo i z tego miejsca bardzo wam dziękuję za oglądanie tego do końca. Dzięki za całe wasze wsparcie i czekam na wasz feedback w komentarzach. dwa tysiące dwudziesty szósty naprawdę może zmienić wszystko i sprawić, że kolejny rok będzie już wyglądał zupełnie inaczej. Bez tych twarzy, które kojarzymy od tylu lat, przy których w końcu wielu z nas dorastało, tak jak ja. Nie znam piłki nożnej bez Messiego, Ronaldo i Lewandowskiego, a w dwudziestym siódmym to może być nasza rzeczywistość. Nowa rzeczywistość, w której wszyscy musimy się odnaleźć. Ogólnie piszcie w komentarzu, jakie są wasze przewidywania na następne dwanaście miesięcy, kto wygra te mistrzostwa i ogólnie wasze typy oraz przemyślenia po tym odcinku. A jeżeli materiał ci się spodobał, to zostaw tu lajka, a jeżeli jesteś tu nowy, to gorąco zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale Czysta Piłka. Tak jak mówię, to słyszymy się za kilka dni. Jeszcze raz dzięki za wszystko i trzymajcie się i na razie.